Radio zet.
Billguun z nami w studiu Radia zet tuż po spotkaniu, można powiedzieć, z Moniką Olejnik.
I tak, Monika Olejnik, to znaczy tak naprawdę ciężko powiedzieć, że się z nią spotkałem, bo tu siedziałem i sobie czytałem gazetkę i tutaj przyszła pani Monika, szybko wzięła taką gazetę, spojrzała na mnie, uśmiechnęła się i poszła. Więc w sumie z tego spotkania wyszło to, że ma fajne zęby.
Siedzisz teraz na miejscu, gdzie zawsze siedzą goście Moniki Olejnik. Ciekawe, jakbyś miał być takim gościem, by na przykład padło pytanie, bo niedługo wybory w Polsce. Jaki masz program wyborczy? No, w końcu jesteś w Tańcu z Gwiazdami, też na ciebie e, można głosować. Twój program wyborczy.
Mój program wyborczy? To, to znaczy wy, wybory są trudne, bo zawsze trzeba wybierać między kimś a drugim kimś, a można lubić tą osobę i drugą, więc jeżeli ktoś y, lubi mnie, to może głosować na mnie.
W Tańcu z Gwiazdami. A co mówią ludzie, jak ciebie widują na ulicach Warszawy? Bo słyszałem, że są różne spontaniczne okrzyki.
Okrzyki?
Powitania.
Nie no, czasami mówią, o, to ten Chińczyk. Ja nie jestem Chińczyk. Mm, tylko jestem z Mongolii.
Radio zet.